Witam Was serdecznie w nowym filmiku na kanale The Crazy Pyro Team. Mamy dzisiaj trzydziestego pierwszego grudnia, jest około dziewiątej godziny rano. Bierzemy jakieś pierwsze petardki, idziemy coś odpalić tradycyjnie na taras i zobaczymy, jak strzelał. Miejmy nadzieję, że nie powtórzy się sytuacja z zeszłego roku, kiedy to nie trafiłem sobie petardą i wylądowała właśnie ona na tarasie, werandzie i strzeliła mi pod nogami. E, także zaszykuje się naprawdę zarąbisty Sylwester, jest przepiękna pogoda. Jest chyba z sześć siedem stopni na plusie, mimo że jest dosyć wcześnie rano. E, wiatru brak, chmur brak, słonko świeci, naprawdę wyjątkowo ciepły i przyjemny Sylwester pogodowo. Bierzemy coś i idziemy odpalić. No i dobra, żeby się zobaczyli, że nie kłamałem, patrzcie, jaka jest pogoda niesamowita. I mam tutaj petardę P P jeden oraz F P trzy New. O, najpierw P P jeden. Może zrobimy to tak. Wow. Właśnie coś strzeliło. Proszę bardzo, P P jeden. No nic specjalnego. Liczymy, że więcej zamieszania tutaj zrobi jednak F P trzy. Bardzo ładnie. Zaczynamy luźne strzelanie. Mamy tu bardzo dużo rzeczy w kartonie. Pierwsza część Sylwestra.
To nie w treka.
Tylko nie w treka.
Zdecydowanie w treka.
Tro... Trochę za blisko. <laughs> Dobra, petarda Nitrate.
Ja pierdolę, chciałem
To będzie mocne jakby coś dosyć. Ale nie tak jakoś, niesamowicie. Petardka na dobre rozpoczęcie. <laughs> Kacper się odsnął i tylko uszy zatkał. Dobra, lecimy z karabinkiem dla Grassline'a z live'ów. Proszę bardzo, taki oto karabinek trzy C cztery, jakieś nitroksy, jakieś eksplozywki. Myślę, że będzie dosyć fajny.
Argento od Funke, single shot hukowy.
Hukowy?
Hukowy, no. Ale to w górę leci.
Gdzie to jest, kurwa?
Krzysiu strzela z rzymskiego ognia. Ja też sobie wezmę jakiegoś. Nie strzelaj w drzewo, bo się w nas odbije.
No i fajnie.
No nie fajnie. Bo ci kurtkę spali.
Dobra, wiem co to jest.
Koniec. <laughs> Ale rzucił.
Gdzie? A. Ja nie mam zapalniczki.
A, to ja wezmę, przytrzymam, a to odpal.
Daj to. Piotrek, ty jest faktycznie?
Co?
Chcesz to faktycznie? A co ty wziąłeś? Nie no, ja bym to wszystko wyjebał naraz. Jest to. Co ty to jesz? O. Cio.
Nie, nie ma sprawy, może pani wezwać. Zobaczymy, czy coś zrobią w Sylwestra. Do widzenia.
Ej. O kurwa. A to?
A to jest bardzo dobre w sumie.
No to jest, wiem, że to jest
P S pięć z dużej odległości. To wybuchnie.
Na ziemi. W ogóle nie wybuchło ziemi.
A jednak nie. Kulka dymna. Ale weźcie tego.
Co robią wolty?
Fajnego dyma mam tutaj.
Co robią wolty? Patrz.
Bierzemy dym P X M trzydzieści. Jakaś pani tutaj stoi, boi się petard, więc przez chwilę nie będziemy odpalać. Może sobie pójdzie, może nie. Ale...
Cztery razy.
Ale masz zapalniczkę, Daniel.
No ale na tym.
Proszę.
No tam nie ma w dupie.
O, myślałem, że to fioletowy, a to niebieski.
To wybucha?
Nie, w ogóle, ani trochę.
Ale zajebiste, kurwa, jaki kolor to
Nie przeklinaj, no. <laughs> Ty, ty głąbie, ty. Możesz wziąć nawet do ręki, tak jak chcesz.
Trochę się boję, że mnie.
Nie, raczej nie. Bardzo rzadko się zdarza, żeby dym taki wybuchnął. One są akurat dobre.
To jest ładne.
No.
A ile taka flara kosztuje?
A to dymy są dosyć drogie generalnie, ale efekt jest fajny. I to jest taki dosyć słaby jeszcze. Damy może trochę tu.
A strasznie ładny kolor.
Jakieś eliksiry.
<laughs> No, zajawkowe.
To nie może wybuchnąć.
Nie, nie, nie.
Znaczy...
Ale myślałem, że on krótszy jest w ogóle. Co? No, no tak, no tak. I tam ludzie się pruli sobie, odchodzą.
Zapytaj się, czy coś się udało.
No niestety. No, na pewno. W sumie to my dajemy znaki dymne, żeby nas znaleźli szybciej. Bez kitu. Magic Whip. R C pięć. Nie, takie sobie. To jest Hammer Super Power. Dobra.
Ja tak jadę wieczorem po moje.
Dawaj. Odpalaj.
A czemu ty to bokiem odpalasz?
Nie, tak się to kładzie, to ty kładziesz jak debil motylki. Co? Przy sobie nie, bo nie mam plecaka w samochodzie, kurde.
Gdzie to poleci?
Mogłeś powiedzieć, to bym wziął. Pro w górę mniej więcej, albo w nas. No, bez kitu. Jest słaba, tor od Superpower. Poleci to poleci. Rakieta z zestawu Lollipop od Weko.
Kurwa, lewo, prawo. Wow! Ale lobem poszła.
Nie, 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 nie strzelaj w to. A wy macie znowu dwie.
Czemu się oczy zasła? Patrz.
Nie, one tak się długo palą.
<laughs> Ci, ci laska. Oj ty kur... Pa, ja trafię. Pa, pa. O! Już?
No tam nie, zbierajcie. Jakaś petardka. To jest tam pocisk od rakiety, od singla.
A to co?
No połóż to, to połóż i podpalasz ten ląd. I tu królik, ty to podpalasz.
Aha, tu jest. Co, a nie macie jeszcze tego?
Czekajcie, na trzy cztery. Dobra, trzy cztery odpalajcie. <laughs> C cztery od Piromaxa. I ja bym jakoś to odpalił, ale w sumie nie wiem trochę jak. Znowu jakoś pyta, <laughs> jak cię królik wystraszył. O! Zarąbiste.
Fajnie, fajnie.
Dobra. Odpalamy tutaj rakietę Titanium Scream. Odsuńcie się, jakby się od czegoś odbiła. Pa. To jest. A, to jest fontanna jakaś tylko chyba. Dobra. On odpalił rakietkę i odpalam karabinek.
Co się dzieje? O chuj, ja już nie wiem, gdzie mam się chować.
Co?
Nie, da, daj mi coś, kurwa.
Co ty?
I za długo.
O, zrobiło się kółeczko. Każdy ma dość Antka, który rzuca pikolaki pod nogi. Tu jest helium od komety i nowe Jumbo Color Whistling Thunder. Odsuń się, Antek.
Gdzie nad pudełkiem? Ładny kolor też.
No. Dobra, petardka kolejna.